Najważniejsze jest to, aby właśnie teraz pokazać naszą lokalną solidarność. Wspólnie chcemy wesprzeć nasze firmy. Kupujmy lokalnie. Akcja, którą tworzymy, ma na celu zwrócenie uwagi na robienie zakupów czy zamawianie produktów od lokalnych przedsiębiorców. Połączmy nasze siły i potencjał. Razem możemy więcej. Od wielu lat naprawia buty jaworznianom, daje im drugie życie. Kocha swoją pracę.
Świadczymy usługi napraw obuwi, napraw kaletniczych typu torebek, plecaków, torb, uprzęży dla koni, pasków, siodeł. Oprócz wszelakiej naprawy obuwia też zapraszamy Państwa na ostrzenie noży, nożyczek, sitek, no i też inne takie podstawowe narzędzia domowe.
Kilka lat temu, gdy padały zakłady szewskie, on postanowił zostać na rynku i robić to, co kocha w stu procentach. Jednak czas pandemii jest dla niego bardzo ciężki. Ludzie z uwagi na strach przed wirusem przestali przynosić buty.
Owszem, jest mniej klientów, zmniejszył się no, bardzo dużo ruch.
Poszukajcie w domach butów, które nadają się do naprawy, a nie wyrzucajcie ich. Ja dam im drugie życie, a dzięki temu, że będę mógł to robić, pomożecie mi przetrwać, apeluje pan Piotr.
Wiem, że jest trudny okres, jest ten cały wirus, boicie się wychodzić z domu na zakupy, więc może warto wziąć, wyciągnąć stare buty, gdzie są zepsute, zniszczone, przynieść, naprawimy, damy drugie im życie. Wesprzecie mnie i inne umierające zawody.
Dobry fach w ręku przez wiele lat pozwalał mu na utrzymanie się, a lokalna społeczność zwykle nie szczędziła podziwu za dobrze wykonaną robotę.
Wspierać tych ludzi młodych, tak, zakłady takie szewski, krawiecki, tam wszystkie kwiaciarnie, wszystkie, no, spożywcze takie, no, na przykład owocowe, warzywy, nie? To to wszystko, żeby to wspierać, nie?
Wydaje się, że tak było jeszcze do niedawna, teraz coraz trudniej mu przetrwać. Więc pamiętajmy o wzajemnym wspieraniu się, tylko razem uda nam się przetrwać ten trudny czas.
W tych czasach każdy powinien wspierać nas, przedsiębiorców, żebyśmy po prostu przetrwali.
Pan Piotr liczy na mieszkańców, liczy na wsparcie i solidarność.
Branża szewska też będzie cierpieć przez tą pandemię, ale proszę Was wszystkich, nie bójcie się, przychodźcie, wspierajcie nas i będzie wszystko w porządku.
Akcja jest częścią projektu Lokalni są fajni, realizowanego przez Jaworznicką Izbę Gospodarczą oraz Stowarzyszenie E-Południe wraz z Fundacją Lokalni. Portal jaw kropka p l do Świąt Bożego Narodzenia będzie publikował darmowo oferty lokalnych przedsiębiorców w postaci wpisów internetowych. Chętnych prosimy o przesyłanie treści na adres w w w kropka jaw P L małpa gmail kropka com. Dodatkowo na specjalnej stronie internetowej jaworzno kropka biz powstał internetowy katalog firm i usług, do którego można zapisywać się bezpłatnie. Na tym portalu można również zamieszczać ogłoszenia drobne, również za darmo.